A jak duża jest ta ryba, którą chciałbyś złowić? No, czyli nie większa od kijanki, co? Ta będzie odpowiednia.
George nie znał się na wodnych chrząszczach, ale wiedział, że nie pomogą mu szukać kijanek. To dopiero było dziwne stworzenie. Wyglądało jak kijanka. Trochę. Pływało jak kijanka, jakby, ale miało nogi i prawie nie miało ogona. Nie jak kijanka.
Cześć, George. Nie masz żadnych kłopotów z kijankami, co? Świetnie! Przyprowadź je kiedyś do mnie w odwiedziny.
George wiedział, że kiedyś będzie musiał powiedzieć Billowi, że zgubił kijanki. Wiedział też, że może już nigdy nie zobaczyć małych przyjaciół. Po powrocie do miasta George starał się nie myśleć o kijankach. Nie było to łatwe. George nie mógł w to uwierzyć. To dziwne stworzonko było jedną z jego kijanek, a on je wypuścił.
Ale George, wróciliśmy z nad jeziora. Pojedziemy za miesiąc.
Bill mówił, że kijanki będą rosnąć w niesamowity sposób, ale ile urosną w miesiąc? I jak się zmienią?
George, szukałyśmy cię w całej okolicy. Masz 400 kilo gotowanej sałaty?
George naprawdę musiał wrócić nad jezioro. Ale wrócił dopiero po kilku tygodniach.
Na szczęście nigdzie nie zobaczył ogromnych kijanek. Ale swoich przyjaciół też nie mógł znaleźć. Pewnie wszystkie kijanki wystraszyła ta hałaśliwa żaba. George musiał jednak powiedzieć Billowi, że zgubił kijanki.
Cześć, George! Bardzo dobrze, że postanowiłeś już wypuścić moje kijanki na wolność. Widziałeś, jak przeobrażają się w żaby? Niezła sprawa. Aha, a moja gąsienica przeobraziła się już w motyla. Widzisz?
A więc kijanki cały czas tu były, tylko, no, dorastały.
Uśmiechnij się!
Wkrótce George uznał, że żaby są jeszcze lepsze od kijanek. Oj, ale nie zawsze.